Cześć drodzy widzowie! Witam was po niemalże trzech latach nieobecności na YouTubie. Witam was również na nowym kanale, który znajduje się na starym kanale. <laughs> Już śpieszę z wytłumaczeniami. Dlaczego nowy kanał na starym kanale? Łatwo się domyśleć. Prowadziłem jeszcze z trzy lata temu kanał Niewystraszony Urbex. Niestety ze względów rodzinnych i sądowych musiałem zaprzestać swojej pasji. Zajmowałem się do tej pory zwiedzaniem opuszczonych, zapomnianych miejsc przez ludzi. No a teraz nadszedł czas na nowy kanał. Kanał, który będzie nosił nazwę Co tu się dzieje? Nim opowiem wam, o czym jest ten kanał, chciałbym z góry przeprosić wszystkich subskrybentów starego kanału, bo podejrzewam, że większość z was była tylko dlatego, bo chciała widzieć moje przygody w opuszczonych miejscach. I zrozumiem każdego z was, jeżeli ktoś opuści i przestanie już subskrybować ten kanał. Po prostu dziękuję za to, że byliście i również podziękuję, jeżeli zostaniecie ze mną na dłużej. Pokrótce, będę zajmował się teraz majsterkowaniem, naprawianiem, remontowaniem, tworzeniem różnych projektów w garażu, na podwórku. Generalnie będą to przygody z mojego życia. Aby w pełni zobrazować wam, czym będzie zajmował się ten nowy kanał na starym kanale, czyli kanał Co tu się dzieje, może takie małe wprowadzenie. Z góry uprzedzam, że za chwilę pojawi się pełno przekleństw, może tylko dlatego, że wyciąłem takie te najlepsze fragmenty z tych yy, nadchodzących odcinków na tym kanale. Nie będzie tutaj tych przekleństw aż tyle, no ale <laughs> tutaj tak jakoś wyszło, nie chcę tego blurować, po prostu chcę być sobą. Także zobaczcie, czym będę się teraz zajmować.
Generalnie jaka jest koncepcja zbudowania tego imadła? Sam nie wiem <laughs> jeszcze. Kurwa, ja nie wiem, jak się buduje imadło. Kurwa, spawaj. No i co? <laughs> Ale żeś pospawał, kurwa. Ty korki wyjebały. Ale to kurwa! Najbrzydsze imadło na świecie.
Całe imadło do poprawy.
O kurwa. Zaraz ci wypierdolę przez płot.
Ale się boi, kurwa! Do końca!
Pytają.
Coś czuję, że chujowe wziąłem gadżety dzisiaj na te testy. Jak szedł na uliczną walkę. Buła.
pięćdziesiąt kilo, to ja to jedną ręką.
<laughs> Daj ta butla gazowa. Jak ma jebnąć, to z hukiem.
Się trzymają, bo mi się wkręty w buty wbiły.
I to tu, i to. Wygląda tak, bo jest serwisowana. Kurwa, ale to jest głośne. Dobra, nie będę wam tutaj za dużo opowiadać. Dzisiejszy odcinek będzie odcinkiem wprowadzającym, będzie to przygotowanie stanowiska pracy. Jako że jest zima, to najbliższe prace odbywać będą się właśnie w tym garażu. Oczywiście wiadomo, jak pojawi się lepsza pogoda, no to pojawią się prace na zewnątrz. No i do tego też będą wyjazdy rowerowe i jakieś tam inne może ciekawe atrakcje postaram się wam zapewnić. Nie przeciągam, widzimy się w każdy piątek albo sobotę, jeszcze to ustalimy, także do następnego i zapraszam na film. Fu, ale syf. Jak tu nagrywać, panie? Jak tu taki burdel. To zrobimy sobie tutaj pięć S, <laughs> czyli ustandaryzujemy troszeczkę ten garaż, żeby jakoś tutaj wyglądało. <laughs> Burdel nieziemski. Zobaczcie, nie mam gdzie stanąć. Zrobimy wyjazd z rowerami, żeby można było dostać się do regałów i poukładać najpierw na regały, posegregować narzędzia. Najpierw trzeba sobie łyknąć kawkę. Generalnie mam tu jeszcze inny rodzaj kawy. Mam na przykład kawę grzybową. <laughs> Dobra, mamy już w miarę tej przestrzeni w tym garażu. Część została wywalona na zewnątrz. <laughs> Na zewnątrz jest tajfun. Żeby mnie tych rowerów nie zawiało. <laughs> Bo kurwa pójdą precz i nie będę miał czym jeździć latem. Świąteczne jakieś pudełka. Weź to tam. Jakie szmaty tu wiszą. Weź to tam. Eee, dobra. To tu. To tam. To tam. To też tam. <laughs> I zaraz będzie czysto. W zeszłym roku lampki naprawiałem. <laughs> Całe obtaśmowałem izolacyjną. Świeciły? Świeciły. Najważniejsze. To też tam. To też.
A co to? To schowamy tu. Żeby nie było widać, że pociągane w garażu jest. No, kurczę, trochę zimno się zrobiło, więc wpadłem na pomysł, <clears throat> zrobimy sobie tutaj ogrzewanko. Nie będę w tym zimnym siedział i robił. Hop. Dobra, teraz buchnie. Czekaj, weź to, bo się podpali zaraz. Ole buchło. To trzeba się rozebrać do roboty. Andrzej, przydaj się. Dobra, posegregujemy śrubki. Muszę wyłączyć już ogrzewanie. <laughs> Zobaczcie. Mamy już dwadzieścia stopni. <laughs> Kurwa, za gorąco. Trzeba zakręcić kurek. Normalnie mam pysk czerwony, czuję, że tak się nagrzałem. No tu śmierdzi. Coś tu się przyjarało? Nie. Ale jak zgasiłem teraz, to od razu czuć ten taki chłód. A teraz czas, żeby tutaj troszeczkę odkurzyć. Chciałem to zamiatać, ale jak się zamiata, to taki mocny pył leci. Także my sobie skorzystamy z odkurzacza. O kurde. O kurde. Uuu, chyba lepiej będzie ten zamieść, ale narobiłem teraz syfu. No, ale głupi pomysł miałem. Ale głupi pomysł. Ugh. Zmień pan ten przedłużacz. A, narobiłem, kurwa. Miało być tak dobrze. To trzeba wziąć zmiotkę i przelecimy to zmiotką.
Ale się nakurzyło. Dobra, wygląda coraz lepiej. Teraz generalnie planuję jeszcze e, przedmuchać regały i tak dalej, bo taki kurz tu jest, a chciałbym, żeby to było elegancko i czyściutko. three, two, one. Kurwa, ale to jest głośne. Cyk. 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 Nie miałem czym, to obdmuchiwałem tym. Hop. Przewody tu. Garaż ogarnięty. Wygląda to elegancko. Tak jak już mówiłem, na tym kanale będą <clears throat> projekty nie tylko związane z garażem, nie tylko związane z jakimś majsterkowaniem, ale także będą jakieś podróże, podróże rowerowe. Także to tyle na dziś. Jeżeli interesuje Was to, to będę tutaj robić. Interesuje was, was majsterkowanie, yy, działki, jakieś inne rzeczy, robótki ręczne, plus jakieś tam wycieczki rowerowe. Wbijajcie na kanał, subskrybujcie i co? Widzimy się za tydzień. Na razie.